A cały wiek to długi czas, ale jeszcze dłuższy jest przed nami.
Profesor Jerzy Adam Stępień, żegnając się z delegacją, powiedział: przekonaliście mnie, będziecie powiatem.
A poza tym, proszę Państwa, powiaty musiały powstać chociażby dlatego, że zawsze się mówiło najpiękniejsza w powiecie. Dziękuję.
Oglądają Państwo podsumowanie najważniejszych wydarzeń stycznia w powiecie sępoleńskim. Lucyna Grabiec, witam w telewizji regionalnej Krajna T V. Tym razem w programie będziemy mówić o obchodach stulecia powiatu sępoleńskiego, czyli o pamiątkowej tablicy przed budynkiem starostwa,
Dziękuję bardzo.
o monografii powiatu, o setce mieszkańców wyróżnionych medalami i o koncercie na stulecie powiatu. Program zaczynamy od tablicy upamiętniającej stulecie powiatu sępoleńskiego. Tablica zawisła na gmachu starostwa w Sępólnie Krajeńskim i od jej odsłonięcia rozpoczęły się oficjalne uroczystości związane ze stuleciem powiatu.
Aktu odsłonięcia tablicy dokonają osoby, których starania i praca w bezpośredni sposób przyczyniły się do reaktywacji powiatu po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wartę honorową przy tablicy pełnią harcerze, harcerze z trzynastej Drużyny Harcerskiej z Wałdowa. Dziękujemy bardzo.
Ten dzisiejszy dzień wzywa nas przede wszystkim do modlitwy dziękczynnej. Dziękczynnej za te sto lat. Cały wiek to długi czas, ale jeszcze dłuższy jest przed nami, bo nikt nas nie wie, ile jeszcze setek lat jest przed nami. Ale to, co dzisiaj budujemy, fundamenty, które dzisiaj my będziemy kładli, na tych fundamentach będą budować ci, którzy przez te następne dziesiątki lat tu na naszej ziemi będą żyli. Tak jak my żyjemy i zbieramy owoce tych, którzy przed stu laty stali u początku naszego powiatu. Niech zawsze mamy przed sobą tę perspektywę, że jesteśmy wezwani, aby tu, w tym miejscu i w tym czasie, w którym żyjemy, budować piękno, dobro, chwałę naszej małej ojczyzny, a przez to i naszej wielkiej ojczyzny. Budujcie dobro, prawdę i miłość. Niech On, Jezus Chrystus, nam błogosławi i nas umacnia. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Otwieram siedemnastą sesję Rady Powiatu w Sępólnie Krajeńskim.
Postanowienie Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy z dnia dziesiątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku o nadaniu odznaczeń. Na podstawie artykułu sto trzydziestego ósmego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku oraz ustawy z dnia szesnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o orderach i odznaczeniach na wniosek wojewody kujawsko-pomorskiego za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej medalem złotym za długoletnią służbę odznaczony zostaje Biskupski Jerzy. Medalem złotym za długoletnią służbę odznaczona zostaje Miczko Irena Stanisława. Medalem złotym za długoletnią służbę odznaczona zostaje Nikiel Hanna Maria. Medalem złotym za długoletnią służbę odznaczona zostaje Rosińska Obst Hanka Maria. Za zasługi dla niepodległej. Medalem stulecia odzyskanej niepodległości odznaczony zostaje Drozdowski Stanisław. Medalem stulecia odzyskanej niepodległości odznaczony zostaje Ekert Edwin Józef.
Wielki dzień. Gratuluję tych obchodów, tak wspaniale przygotowanych. To, co spotkało nas, panie starosto, szanowni samorządowcy, szanowni państwo, w ostatnich latach, mówię tutaj o nawałnicy, pokazało, że ponad podziałami politycznymi działamy dla dobra naszych mieszkańców i teren, który został bardzo dotknięty przez nawałnicę w roku dwa tysiące siedemnastym, został przez nas wszystkich wspólnymi siłami bardzo szybko odbudowany. Życzę Państwu, aby ta przyszłość powiatu sępoleńskiego, te wszystkie cele i zamierzenia się zrealizowały, to wielkie inwestycje przed, przed nami. Oby tylko te wszystkie tragedie nas omijały.
Powiaty skreślone z mapy profesora Michała Kuleszy z września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Utworzyły grupę tak zwanych powiatów walczących, było ich ponad dwadzieścia, o przywrócenie na mapę podziału kraju na powiaty. Podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji profesor Jerzy Adam Stępień, którego gościmy dzisiaj. Brawo. W rządzie premiera profesora Jerzego Buzka, odpowiedzialny za reformę administracji publicznej, zaprosił przedstawicieli walczących powiatów dnia dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na spotkanie do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji celem przedstawienia dokumentów argumentujących ponownie wpisanie tych powiatów na mapę. Powiat więcborsko-sępoleński w spotkaniu reprezentowałem tym razem wspólnie z burmistrzem Więcborka Andrzejem Marachem. Panie wicestarosto, dzisiaj je-, jesteś tutaj. I to właśnie, i to właśnie my, jako jedni z przedstawicieli dwóch powiatów, yy, uzyskaliśmy przepustkę do dalszej negocjacji, panie profesorze. Profesor Jerzy Adam Stępień, żegnając się z delegacją, powiedział: przekonaliście mnie, będziecie powiatem.
I te prace przeszły do naszego ministerstwa, oczywiście cały czas w dialogu z profesorem Kuleszą jako pełnomocnikiem. Ale pamiętam, jak on mi przekazywał te projekty map z dziewięćdziesiątego trzeciego roku i mówił o różnych osobach, o różnych szczególnych miejscach, które powinny wyłamywać się z tego algorytmu pięć, dziesięć, piętnaście. A to Sejny, które mają raptem tylko dwadzieścia tysięcy jako powiat, no ale trzeba dać im powiat, no bo tam jest mniejszość litewska, prawda, musimy się otworzyć na Litwinów. A to tam jakieś inne jeszcze miasto, które ma jakieś historyczne, niezwykłe e, zasługi, prawda, i trudno byłoby go nie uwzględnić na mapie powiatowej, bo byłby to skandal dla tej miejscowej ludności. A tu jakaś szczególnie charyzmatyczna osoba. I pamiętam doskonale, i mówi, i pamiętaj, pamiętaj, że w Sępólnie jest Drozdowski. <laughs> Także dał się pan, panie Stanisławie, zapamiętać i Kuleszy, i mnie. I bardzo się cieszę, że mogłem rękę przyłożyć do tego powiatu, który nie spełniał co prawda tego, tego algorytmu, ale ma też swoje niezwykle, ma niezwykłe miejsce w Rzeczpospolitej. Każde dziecko się uczy w szkole, jak Niemcy przełamują granice E, prawda, w trzydziestym dziewiątym roku. No gdzie to się dzieje? To się dzieje na terenie właśnie tego. To jest coś też bardzo istotnego, co odkłada się w naszej pamięci i składa się na nasze doświadczenie, więc Sępólno musiało się znaleźć jako ten ośrodek bardzo istotny. A poza tym, proszę Państwa, powiaty musiały powstać chociażby dlatego, że zawsze się mówiło najpiękniejsza w powiecie. Dziękuję.
Państwo, dzisiaj na mojej twarzy jest uśmiech, ale myślę, że sto lat temu, jak przyjeżdżał starosta Złotowski tutaj, oddając wschodnią część powiatu złotowskiego, taki zadowolony nie był. Życzę przede wszystkim wspaniałego rozwoju, dobrej atmosfery, dobrej współpracy. Sępol-, y, powiat sępoleński. No nie wiem, czy to dobrze powiem, ta wschodnia część Złotowszczyzny niech się rozwija.
Stulecie powiatu sępoleńskiego to także monografia. Kilkusetstronicowa publikacja powstała pod okiem Leszka Skazy oraz przy udziale historyka Tomasza Fiałkowskiego i dwóch profesorów z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Dzień obchodu stulecia powiatu to jednocześnie dzień premiery monografii.
Wsłuchajmy się w słowa naocznego świadka wjazdu Wojska Polskiego do Sępólna, który na łamach Dziennika Bydgoskiego tak relacjonował to wydarzenie. Sępólno. Po długo trwającym wyczekiwaniu doczekaliśmy się nareszcie chwili, w której i dla nas zaświtała jutrzenka swobody. W sobotę dwudziestego czwartego stycznia, krótko po południu, pokazali się kwatermistrze. Od nich dowiedzieliśmy się, że dzielnych zuchów naszych oczekiwać możemy około siódmej wieczorem. Zawrzało życie w całym miasteczku. Każdy był chętny i gotów, aby coś uczynić dla dobra sprawy, dla powagi chwili. Czcigodny nasz ksiądz proboszcz Grudziński wyszedł wojakom naszym z krzyżem i chorągwiami naprzeciw. <clears throat> Z bijącymi sercami wyczekiwaliśmy, ugrupowani w towarzystwa, na przedmieściu przybycia drużyny naszej. Trąbka i muzyka oznajmiały nadejście chwili.
Konwojowany przez naród czcigodny nasz ksiądz proboszcz wprowadza wojska uroczyście przy pochodniach i dźwiękach muzyki na rynek, a gdy się ugrupowały, wstąpił na przygotowane na rynku w zieleń przybrane, białym orłem ozdobione wywyższenie i w nader serdecznych, a pełnych głębokich myśli religijnych słowach przemówił do ukochanych z takim upragnieniem oczekiwanych obrońców naszych. Po przemówieniu zaintonowało Towarzystwo Śpiewu Lutnia uroczystą pieśń powitalną. Następnie w imieniu obywateli sępoleńskich przemówił pan Meissner, dyrektor Banku Ludowego, na temat zmartwychwstania Polski. Dzieci przystrojone odświętnie przystąpiły do pana pułkownika Wrzalińskiego z pięknymi wierszykami, które wręczając bukiety zadeklamowały z werwą Celina Jędrzejak oraz Bogdanek Szalajda. Pan pułkownik ze wzruszeniem przyjął te objawy radości z podziękowaniem, krótko, po żołniersku, ale serdecznie. Nazajutrz, jako w niedzielę, odbyła się na rynku o godzinie jedenastej uroczysta msza święta polowa, którą odprawiał kapelan wojskowy Grochowski. W czasie mszy świętej, jakiej wysłuchały tłumy publiczności, śpiewało wojsko uroczyście Boże coś Polskę. Po mszy świętej nastąpiła defilada wojsk, która nawet na przypatrujących się innowierców wywarła ogromne wrażenie. Piękne te chwile nie zatrą się tak szybko. Szanowni Państwo, tak rozpoczęły się polskie dzieje powiatu sępoleńskiego, którego tworzącej się historii jesteśmy świadkami. Dziękuję bardzo za uwagę.
Sto osób zasłużonych dla powiatu sępoleńskiego odebrało sto medali przygotowanych specjalnie na stulecie powiatu. Medal to miniatura tablicy odsłoniętej na pamiątkę tych uroczystości. Wszyscy uhonorowani zostali zaproszeni na uroczystą sesję Rady Powiatu, która była głównym, oficjalnym punktem obchodów stulecia.
Zapraszam pana przewodniczącego Rady Powiatu Marka Harta oraz starostę sępoleńskiego pana Jarosława Tadecha. Panowie dokonają uroczystego wręczenia medali pamiątkowych z okazji stulecia powstania powiatu sępoleńskiego. Wzór medalu prezentowany jest właśnie na ekranie. Przedstawia on zarys mapy powiatu sępoleńskiego i wkomponowany weń herb oraz sentencję Bene Meritus, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza szczególnie zasłużony.
Na koniec kilka fragmentów z uroczystego koncertu, który zakończył oficjalne obchody stulecia powiatu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych naszych programów na antenie telewizji regionalnej Kraina T V.
Where you go, I go. Where you see, I see. I'll never be me without the security of your loving arms, keeping me from harm. Put your hand in my hand and remember let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall. When the sky falls, we will stand tall. Let the sky fall.